Pasowanie na przedszkolaka. Przede wszystkim tu bardzo chcemy powitać gości naszych przybyłych, panią dyrektor Jakubowską Julitę, naszą panią prezes, panią dyrektor Beatę Kropidłowską, nasi przyjaciele świetlicy, panią Gabrysię Brządkowską i panią Hanię Karnecką. Przy okazji dziękujemy bardzo rodzicom, zwłaszcza tym rodzicom, którzy tu przyczynili się do pomocy nam w zorganizowaniu tej całej uroczystości. Dziękujemy bardzo.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie nasze i nie płaczę, mam ten nasza ram, pam, ram, pam, pam. Mamy tu zabawę wiele, razem bawić się wesele, do kolegów dobry mam, ram, pam, pam, ram, pam, pam. Kto jest wesoły i ma zdaje, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam.
Zaangażowanie.
Umyć ręce, but zawiązać, zapiąć guzik i nie trzymać palca buzi.
Piosenka prosta, jesteś jutro z nami, zostań. Tralala, piosenka prosta, jesteś jutro z nami, zostań. Mazgaj tylko w kącie płacze, ładnie śpiewa przedszkolaczek. Mazgajowi chustkę damy, z przedszkolaczkiem zaśpiewamy. Tralala, piosenka prosta, jesteś jutro z nami, zostań. Tralala, piosenka prosta, jesteś jutro z nami, Zostań. Tra la la, piosenka prosta, jesteś tylko z nami, zostań. Tra la la, piosenka prosta, jesteś tylko z nami, zostań.
Ja sobie w przedszkolach tańce, śpiewa oraz skacze. Dzień ten powód ma do śmiania, bo to dzień pasowania.
Pewien bardzo mały miś do przedszkola przyszedł dziś i powiedział mi do uszka, że najlepiej jest maluszka. I powiedział mi do uszka, że najlepiej jest maluszka. Pewien bardzo mały miś do przedszkola przyszedł dziś. Wszyscy bardzo cię lubimy, popatrz misiu, jak tańczymy. Wszyscy bardzo cię lubimy, popatrz misiu, jak tańczymy.
Przedszkolakiem zawsze chcemy być z duchami, bawić się, uczyć grzecznie będziemy, wszystkim to ślubujemy.
Przyrzekamy co dzień rano buzię mieć zawsze roześmianą.
Przyrzekamy!
Przyrzekamy nie płakać, nie szlochać i Panie mocno kochać.
Przyrzekamy!
Przyrzekamy zabawki szanować i dookoła wszystko porządkować.
Przyrzekamy!
Przyrzekamy, choć jesteśmy jeszcze mali, zgodnie się bawić w sali.
Przyrzekamy!
Przyrzekamy nie sikać w galoty, bo z tym dużo roboty.
Przyrzekamy!
Bo już jesteś przedszkolakiem, dużą dziewczynką i dużym chłopakiem. Oto czarodziejski ołówek, gdy dotkniesz i do niego zaklęcie, gdy dotkniesz ołówkiem dzieciaka, to zrobisz z niego dzielnego przedszkolaka.
Wiktoria? Pasuje cię, Wiktorio, na przedszkolaczka. Raz, ale minę zrób ładnie. Już jesteś przedszkolakiem. Gratuluję. Na tą stronę przedszkolaczki. Tutaj będą te od pasowania, tak? Jak masz na imię?
Damian.
Damian też chce być przedszkolakiem? Nie. Dobrze, pasuje cię na przedszkolaka. A powiedz, kim potem będziesz? Jak już pójdziesz do szkoły, to kim chciałbyś zostać?
No, kim chciałbyś zostać, Damian?
Kim chciałbyś, jak będziesz duży, to kim będziesz? No tatą będziesz, tak? Dziadkiem będziesz, czy nie?
Wyślij pani go na krzesełko na razie, tak? Bo jest zamieszanie, tak?
A, a co chcesz robić, jak będziesz duży?
Czytać. Dobrze, chodź. Gratuluję ci, jesteś przedszkolakiem i będziesz czytał dużo książek. Pięknie występowałaś, wszystkie piosenki potrafiłaś. Wielkie brawa dla ciebie. Będziesz przedszkolaczkiem grzecznym? No to ci pasuje po tym uszku tutaj. Gratuluję.
Kubuś Różyński.
Słuchajcie, kto będzie chciał robić sobie z tymi dziećmi na tym, na tej planszy zdjęcia, to myślę, że jak rozdamy indywidualnie z mamą, jak tam kto będzie chciał.
Chodź. Proszę. Proszę.
Bo to nie będą poruszały.
O, tak. Bartek Szpotan. Proszę, Bartek. Proszę.
Przerosło.
Dominik Szkatulski. Proszę, Dominik. Proszę.
Niech idzie do zdjęcia jeszcze.
Natalka Ormalia. Nadia Bobel. Proszę, Nadia.
Wszyscy mają, to ustawcie się tam do występu, do zdjęcia. Ile? Ile to jest? Słuchajcie, teraz pokazać te. Pokazać te wasze
Tak.
Słuchajcie, najważniejsze teraz są wasze uśmiechy. Żebyście się uśmiechali. Chodź tutaj. O tak, trzymaj, trzymaj bardzo dobrze. Chodź tutaj.
Słuchajcie dzieci, tam przytulić się do siebie, żebyście się wszyscy zmieścili. O, ciebie nie widać z tym krawatem. Chodź tu. Chodź tu do przodu. Tak, pokaż. O. Tylko buźki sobie nie zarwij. Dzieci, uśmiechamy się do pani. Moi kochani, no macie już mamy, tatusiowie, macie przedszkolaków. Myślę, że jest to piękny dzień dla nas, że możemy pomagać Państwu w wychowywaniu Waszych dzieci, w opiece nad tym, żebyście mieli siłę poświęcić im czas, jak już wracają z tej świetlicy. Od lat obserwujemy, że zupełnie inny start jest w szkole dla tych dzieci. Myślę, że wszyscy mieliśmy okazję przyjrzeć się, że nie wszyscy równo się rozwijają, tak? Nie wszyscy mają równy talent do zapamiętania swoich ról, nie mają jeszcze takiego oswojenia z wystąpieniami, ale myślę, że dzieci są jak gąbka. Wszystko wchłoną, co tutaj będziemy ich uczyć, ale potrzebna do tego jest Państwa pomoc. Bez Was e, my Wasze dzieci nie wychowamy, nie, nie damy im tego, co możemy dać razem. Także jest do Was prośba wielka, że jeżeli jest taka potrzeba, to proszę pójść z dzieckiem do logopedy, proszę badać słuch, jak widzicie, że coś jest nie tak, ponieważ te wszystkie dysfunkcje i niedoskonałości opóźniają rozwój. Jak dzisiaj słyszeliście, to trzeba będzie ćwiczeń z tym logopedą, to tu ostro trzeba zadziałać, tak? Życzę Wam, żeby te Wasze dzieci wyrosły na fajnych ludzi, żeby dostarczały Wam jak najwięcej radości. Wielkie gratulacje z tak cudnych dzieci. Wszystkiego dobrego życzę również dzieciom. A Paniom dziękuję, Pani Marlenko, za przygotowanie, Pani Olu, tak pięknie
Serce, że pani zawsze jest z nami.
Dziękuję Wam bardzo za kwiatki, dziękujemy. Dziękujemy, my jesteśmy Wam do pomocy, ale cała odpowiedzialność jest po Waszej stronie, żeby te dzieci były zdrowe i szczęśliwe, tak? Dziękuję bardzo.